Szkirułap, skirułap, czupułap. Szataniść, szatan, szatan, szataniść, szataniść, szatan, szatan, szataniść, niść.
Arabesk, arabesk.
Materia zła, nieczysta gra. Walka ze setką jest pestką na zgromadzenie sił. Siarala, siarala. Czarny krąg wyłania ciemne duchy. Dwa, trzy dmuchy,lecą stąd muchy. Wiercą mi w głowie koszmary. Szmary przepełniają martwą duszę. Miało tak być, dobrze, z dala nieczystej siły, pociągając z nad ludzkie pchły. Siarala, siarala. Ajaj. Czarny krąg wyłania ciemne duchy. Dwa, trzy, raz, dwa, trzy, lecą dmuchy. Lecą stąd muchy. Wiercą mi w głowie koszmary, szmary przepełniają martwe dusze. O!